No i teraz trochę to poumywałem, bo <clears throat> jak trochę szykuję resztę gratów. Tam cylinder wymyty mam w zasadzie naszykowany, ale jeszcze będę musiał też kupić te koniki. No są niestety, one nie są jakieś nie wiadomo jakie, ale wymieniamy z tego względu, że to chodziło w opiłkach. I trzeba wymienić, zresztą to raczej wątpię, żeby to ktoś wymieniał. A jeśli coś było wymieniane, to być może z głowicą, ale nie wiem, czy w zestawach z głowicą są, więc będzie trzeba dokupić dolne koniki i wymienić. Kurczę, stój. No dobra. Jakże trochę głowicę umyłem, resztę sobie domyję. Jak sobie ściągnę zawory, bo będę chciał tu gumki wymienić i wyczyścić tam z tamtej strony. Ogólnie głowica jest niebezczelna, ale zobaczymy, co się dzieje pod zaworami. No dobra, mam tu taki patent. Tu jeszcze nie widać. Może tak. O. To jest jeszcze taki ten pierdolnik od pompy wody. Tam też coś kombinowane już widzę było. Coś pewnie zerwane i tak dalej. Dobra. Ściągamy. Aha, jeszcze nie ściągam. Co ja gadam. No dobra. W zasadzie nie szkodzi. Nie będę ten kadru przerywał, więc tylko mi chodzi jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Podłożyć tą gumę tutaj pod tą stronę, gdzie jest cylinder, ten, no gdzie jest dół cylindra. Dobra, wejdzie mi to teraz. Kurczę, nie wejdzie. Dobra, jakoś tak. Do góry. Jakoś tak jakoś było? Coś tu nie pasuje teraz. Jak to było wcześniej? Teraz sobie to ustawię. A, bo mi ta guma trochę podniosła tutaj. Dobra.
Mam nadzieję, że będzie dobrze. Choć widzę, że coś tu krzywo idzie. Jeszcze nie tak. Zaraz. A, bo nie ma płaszczyzny, bo coś mi ta guma tam z tamtej strony nie bardzo. No dobra, rozciągnąć się teoretycznie powinno teraz. No może, że nie będzie chciało wyjść. Dobra, wyszło. Ale wyszło nie po mojemu niestety. Wyszło nie po mojemu. A. Zabezpieczenia jeszcze są w porządku. Zabezpieczenia są w porządku. Muszę tą gumę przyciąć z drugiej strony, bo niestety mi coś tam przeszkadza. Albo włożyłem nie tą stroną. Chyba tak, nie tą stroną włożyłem. Dobra, ale zawór się rozpiął. Kurde. Coś tam haczy. Dobra. To ja sobie później jeszcze umyję. Także to na razie na bok. A tam jeszcze są jakieś podkładki. A tam kolega też naprawił. Tych podkładek tutaj pod tym nie było. Gumki nie wiem, czy wymieniałem. Zresztą nie wiadomo, co tu było robione, bo to są takie cuda niewidy. No, gumka jest... Gumki są chyba też nie bardzo już. Dobra, bo mi to zaraz leci. Bo guma w dobrą stronę. No niestety, niby głowica szczelna. Ja mam od strony wydechu. Jest od strony wydechu. Może złapię, może nie. Jak widać, nie jest to tutaj gładkie. A. Jest jakieś takie trochę przebarwienia są, więc będzie chyba trzeba no, dotrzeć zawory na nowo niestety. No i gniazdo jest tak samo. Upaćkane całe, ufajdolone. Nawet tu chyba jakaś minimalna gdzieś, nie wiem, może od wilgoci albo coś. A będzie trzeba to Będzie trzeba docierać zawory na nowo. No raczej by to długo nie pojeździło w takim stanie. Dobra, druga strona. Zobaczymy, jak wyjdzie. Najpierw ten pierdolnik. Kurde. Trochę to mogę inaczej skonstruować. A coś mi ta guma nie bardzo tu pasuje jakoś. No dobra, chwila, momentu, ja sobie jeszcze tą gumę trochę obetnę, bo mi po prostu za dużo jest. No dobra, druga strona. Zobaczymy, jak pójdzie. Coś. No dobra. Wyszło. Choć jakoś strasznie, kurczę, chodź trochę. Wyszło, ale ciężko. Jak to zabezpieczenie wygląda? Zabezpieczenie chyba w porządku jest. Zabezpieczenie w porządku. Ale zobaczymy z drugiej strony, jak jest wykonane wszystko. Ej, bo ciężko z gumki ściągnąć. Także remont tego silnika 172, można powiedzieć, cały czas idzie w kosztach. Cały czas idzie w kosztach. A, także niby zrobiony remont, a się okazuje, że jest lipa. Czekaj, a tu co jest? Coś, aha, tu nie, bo nie wyciągnąłem, bo jeszcze jest jedna podkładka. No są po dwie podkładki podchodzą. A, także jedna i druga podkładka jest. Dobra. Tu jeszcze moja taka specjalna. Tak. Tam z drugiej strony jeszcze jest podkładka. Nie chcę wyjść. No dobra.
Wyszło. Później sobie wyciągnę te gumki zaworowe, że trzeba wymienić. A, bo tak chyba nie wyjdzie. No dobra. To jest nieważne. Wyciągamy drugi zawór. Ten zawór to też taki, coś mi się tu nie bardzo widzi. Jest już albo tak wyklepany, jest tak wyklepany zawór, albo po prostu już się kończy. No. Jak to można mówić, że tu coś były jakieś remonty w tych silnikach robione? No. Masakra. No nie no, mógłby ten zawór zostać, ale że już on jest tak wypracowany, chyba będzie jej trzeba nowe zawory też kupić. No. No tak to niestety jest. Remonty robione, remonty. Remont, ten silnik to nie wiem, co tu ktoś remont robił. Wszystko jest w nim po prostu. Wszystko, co się niby nie rozbierało, jest wszystko wyklekotane. Wyklekotane jest. No. Tak. No dobra, na tyle, na tyle. Wyciągnięte, sprawdzone. Co trzeba będzie, znowu będzie trzeba kupić, wymienić. I jak to wygląda. Dobra. Rozmontowane. Tak jak mówię, będzie trzeba tu przygrzebać. I ten jeszcze jak się później... A to może w kolejnym odcinku. Dobra, nie przedłużam. Także uciekam i do kolejnego odcinka.